drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wprowadzenie stanu W. O północy rozpoczął się stan wyjątkowy w części dwóch województw, podlaskiego i lubelskiego. Prawa człowieka zostały zawieszone początkowo na trzydzieści dni, a władze de facto przejęły służby mundurowe. Od tego momentu funkcjonariusze uznaniowo mogli decydować o tym, kto może wjechać na teren objęty zakazem, a kto zostanie cofnięty z posterunku ustawionego na granicy strefy. Prawo do informacji publicznej zostało zawieszone. Wprowadzono też zakaz fotografowania. Tylko ze względu na pamiętane jeszcze przez wielu wydarzenie historyczne nie nazwano sytuacji stanem wojennym. Zresztą podczas konferencji prasowej trzydziestego pierwszego sierpnia minister Kamiński zapomniał się w emocjach i nazwał nowy porządek prawny jak należy – stanem wojennym. Oczywiście od razu się poprawił. Na tej samej konferencji rezolutnie powiedział też: jeśli rozszczelnimy naszą granicę, będziemy mieli setki tysięcy uchodźców w całej Unii Europejskiej. Nikt w U E tego nie chce. Gdy po Usnarzu został wprowadzony stan wyjątkowy, od samego początku wiedziałam, że wszyscy mamy ogromną potrzebę działania, relacjonuje Paulina. Ogłoszenie stanu wyjątkowego to było straszne uczucie. Wszyscy byliśmy w traumie, bólu, bezsilności, wściekłości, czuliśmy się okropnie. Mnie osobiście to się kojarzy z drugą wojną światową. Mieliśmy ogromną potrzebę chodzenia do lasu, pomagania, robienia czegoś. W ten sposób sobie radzimy. Na początku było trudno, bo długo uchodźcy nam nie ufali. Dawali nam fałszywe współrzędne. Na początku dziewięćdziesiąt procent wezwań było nieudanych. Po Usnarzu były dwa, trzy tygodnie ciszy, ale później ruszyło, opowiada Paulina. Straż Graniczna oraz inne służby zaangażowane w pracę przy granicy nie radziły sobie ze skalą problemu. Trudno sobie poradzić, gdy rozkazy są nielogiczne, nielegalne i na dodatek na przekór intuicyjnej chęci pomocy drugiemu człowiekowi. Na miejscu było obecnych wielu dziennikarzy, którzy codziennie relacjonowali absurd popierany tylko przez najbardziej ksenofobiczną część elektoratu rządzącej partii. Pushback stał się już obecny w nomenklaturze mediów liberalnych. T V P i inne medialne przybudówki wykonały ogromną pracę, żeby przekonać ludzi do partyjnej racji. Na początku, gdy był Usnarz, byliśmy bliziutko tych ludzi, na wyciągnięcie ręki. Pomyślałam sobie, że włączę T V P i zobaczę, co mówią. A w relacji mówią tak. W Usnarzu koczuje trzydziestu dwóch mężczyzn. A ja przed sobą widzę kobiety, przypomina sobie Paulina. Ludzie chętni do pomocy mnożyli się w tempie błyskawicy. Działania władz były jakby na złość tym wszystkim grupom. Lokalni mieszkańcy również byli skorzy pomagać, choć w ograniczonym stopniu ze względu na wrodzoną bojaźń przed wszystkim, co obce.
Zapewne część polityków na najwyższych szczeblach władzy już wtedy miała informacje o nadchodzącej wielkimi krokami wojnie z Rosją i odsunęli na chwilę codzienną wewnątrzkoalicyjną walkę o utrzymanie większości w Sejmie na rzecz działań przygranicznych. Przez ostatnie lata wiele ustaw zostało spisanych przez noc na kolanie. Ta nie była wyjątkiem. Zawierała wiele wykluczających się zapisów i nikt nie wiedział, co dokładnie oznacza reszta z nich.